Manko, witam was, jestem Abraxos, a to jest kolejny odcinek z kampanii Ludzi z, z Plagi Lordaeronu. Tak, i zaczniemy sobie rozdział drugi, Klan Czarnej Skały. dwadzieścia minut później Klanu Czarnej Skały. Tutaj będziemy się musieli bronić przed atakami i wysłać ataki chyba. Zobaczymy.
W samą porę, chłopcze. Wysłałem z poselstwem do orków dwóch najlepszych rycerzy. Powinni niebawem wrócić.
No i same konie wracają.
Do diabła! Czy ci orkowie nigdy się nie poddadzą?
W takim razie ruszajmy zniszczyć te bestie!
Pamiętaj, książę, jesteśmy paladynami. Nie przystoi nam zemsta. Jeśli pozwolimy, by ogarnęła nas żądza krwi, staniemy się równie podli jak orkowie.
Masz rację, Uterze.
Jeśli czujesz się na siłach, to chcę, żebyś ty poprowadził ten atak.
Ja? Ależ oczywiście.
Ja zostanę tutaj i dopilnuję, by żadna z tych bestii nie zagroziła ludziom w obozie.
Nie zawiodę cię.
Czyli to jeszcze...
Wiem, chłopcze.
Mm. Nie, dobra, to jest ta misja, okej. Zbuduj koszary, zbuduj dwie farmy i wyszkól sześciu piechurów. Dobra, dobra, dobra.
Służę światłości.
Yy, to tak, tu są moje peony. Zaczniemy. Dwa, trzy. Trzy peony są w kopalni. Zrobimy sobie więc jeszcze trzech peonów. Yy, oni tutaj sobie będą biegać tam. Też to jest to, że nie śpieszy nam się za bardzo w tych misjach, więc nie musimy po prostu no, się śpieszyć, nie?
Gotów do pracy.
Dobra, mamy gotowi do pracy.
O co chodzi?
Czyli teraz tak, ty ziomuś robisz... Czekaj, czekaj, koszary ty byś zrobił.
Potrzeba więcej złota.
Jak jeszcze jedno. Jeszcze jeden peon niech wróci, dobra. Teraz tak, ty robisz tutaj koszary.
Gotów do pracy. To ja już pójdę.
Te koszary się będą robić.
Więcej pracy?
Ty ziomuś do kopalni. Dobra, on robi koszary. Te koszary się skończą robić. Zaczniemy już robić piechurów. Pójdziemy, pójdziemy misję dodatkową w ogóle zrobić.
Gotów do pracy.
Tam z zabiciem smoka chyba i tam upgrade'y będziemy mogli zrobić. To nam bardzo pomoże w tej misji. Więc, więc, więc... <coughs> Więc po prostu na pewno sobie to ym, zrobimy. Dobra. Kolejny peon. No idź tutaj, no. No a co masz zrobić peon, jak nie iść tutaj? Dobra. Teraz to się nam robi, nie wiem, możemy zrobić jeszcze, chociaż czy my potrzebujemy jeszcze raz misję, co potrzebujemy? Koszary teraz już będą gotowe i potem sobie zrobimy dwie farmy, to już sobie na automacie zrobimy. Więc będzie wszystko ok. Dobra, tak czekamy, aż on skończy te koszary budować. Potem sobie to, taki skrót klawiszowy jest, chyba na alcie się to robi, że jakby dajmy jednemu peonowi, P O, jednemu peonowi kilka zleceń naraz. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Dobra, mamy już sobie to tutaj. Już niech się robią.
Więcej pracy?
I teraz tak, dajmy sobie farma.
Potrzeba więcej złota.
No, złoto całe wykorzystałem, ale jakbym miał złoto, to teraz tak i tak, no na alcie albo na kontrolu można zrobić po prostu, że więcej ich, nie? Ale że jakby zakolejkować, bu-, zakolejkować budowanie, tak jak w plemionach na przykład, o. Dobra.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Weźmiemy sobie, nie wiem, z trzech piechurów, tak myślę, i... I, i, i...
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
Zbindujemy sobie, dobra. Teraz ten, shift jeden, dobra.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
I napieprzamy na A, zawsze na A.
Plugawy nędznik. Służę światłości.
Dobra, no jakoś to idzie. Ważne, że nasi piechurzy nie obrywają. To jest trzeci, czwarty, piąty. Dobra, na razie pięć.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Poczekamy sobie jeszcze troszeczkę na kolejnych. Myślę, że z trzema już, już dam radę to zrobić. Dobra, farma. Dobra, jest ogólnie farmy się powinno stawiać tutaj na wieżyczkach, ale to na razie tego nie musimy robić, no bo przecież to jest samouczek tylko.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra, tu mamy trzech, jeszcze jeden. Yy, czy ja sobie ich nie zbindowałem? Aha, dobra, ja sobie zbindowałem budynek.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra, teraz F jeden, jeden, dobra.
Światłość jest mą siłą.
Teraz nam wszystko działa, więc sobie idziemy tak.
Na honor.
Całą tą mapkę sobie pozwiedzamy, bo tutaj mówię, bonusiki są.
Oczywiście. Na honor. Mądry plan.
O, okej, aha, dobra, to są ci łowcy smoków, dobra.
Na honor. W imię króla, mojego ojca.
Zabijemy sobie tą owcę. Kurde, za głośno troszeczkę to. Czy mogę to sobie ściszyć? Opcje, dźwięk. No mogę, mogę, no sobie, troszeczkę to sobie ściszymy. Chociaż wy nie będziecie słyszeć. Dobra, to damy to sobie tak, no.
Trudno, nie? Dobra.
Witaj, dobry człowieku. Chcesz z nami zapolować?
Chcę.
A na co tu polujecie?
Na czarne smoki. Mówią, że ich krew może zakląć oręż ogniem.
Czarne smoki.
Ogniste zaklęcie, którego szukacie, może okazać się bardzo przydatne.
Bestia, na którą polujemy, to Sirinax. Jeśli nam pomożesz, potwór nie będzie miał żadnych szans.
No właśnie. Nie no, pomożemy.
Załóż więcej farm.
Aha, farm nie mam. Dobra, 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 dobra.
Co?
To teraz patrzcie, robimy tak, tak i na kontrolu?
Rozumiem.
Nie, nie na kontrolu, czyli chyba na alcie. Dobra, nie wiem. Dobra, teraz jeżeli chcemy sobie takie jednostki dodać, to klikamy Shift i mamy na jeden zbindowany, więc na jeden.
Czego ci trzeba?
I widzicie, i teraz nam się te jednostki dodały.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście.
Więc pójdziemy sobie...
Oblegają nasze miasto. Głupcze! Czarnoksiężnicy z klanu Czarnej Skały przemówili. Wkrótce z niebios niczym grad spadną demony i świat ogarnie pożoga.
Już to kiedyś słyszałem. Czy wy, orki, niczego się nie nauczyliście? To tylko lustrzane odbicie. Parszywe psy. Co też oni knują?
Zbliża się godzina zagłady. Niech ta marna ofiara zadowoli naszych demonicznych władców. Parszywe dranie! Nie ujdzie wam to płazem!
Wyrżnąć orków. Wyrżnąć ich wszystkich!
Eee, dobra, gościu, możesz iść tutaj.
Na honor.
Ty tą farmę buduj, Uther sobie z nimi raczej poradzi.
Załóż więcej farm.
Eee, ta, poradzi sobie, nie mam się o co martwić.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra, teraz tak, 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 tak,
Jak
Oblegają nasze miasto.
tak, tak.
najbardziej.
E, ogólnie to tych strzelców dam sobie pod
Masz już jakiś cel?
Służę światłości.
dwójkę.
Jestem twoim strzelcem!
Aha, jeszcze je,
Nie trzeba mi się kłaniać.
W porządku.
jeszcze coś. Tu mamy kuźnię i w tej kuźni sobie, i w tej kuźni, to jest ważne, dajemy sobie zwiększenie obrażenia piechurów.
Skończone.
Piechurów. W sumie wszystko sobie możemy dać. E, to proszę mi ciebie
Światłość
Czego ci
weź.
jest mą siłą.
trzeba?
I dobra, i sobie lecimy, nie?
Jestem twoim strzelcem!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Ja się tym zajmę.
Oczywiście.
Masz już jakiś cel? Jestem twoim
Teraz tak.
Służę światłości.
strzelcem! Czego ci trzeba?
Tu ogólnie powinno się samymi łucznikami w głównej mierze lecieć.
Światłość jest mą siłą.
Znaczy patrzcie, że robimy tak, że bierzemy sobie Arthasa, nie?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Masz już jakiś cel?
I teraz tym sobie... A nie, to i tak tak nie działa, dobra, bo
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czego ci trzeba?
Arthas nie może tego zaatakować. A myślałem, że Arthas to może zaatakować, a nie może.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Dobra, ale tutaj był ten pierwszy smok, ten taki
Czego ci trzeba?
Jakieś niebezpieczeństwo?
lightowy.
Masz już jakiś cel?
Tutaj.
Bijemy, no te smoki będą... No, no te smoki schodzą, no co mam powiedzieć, no.
Nie trzeba mi się kłaniać. Za mojego ojca, króla.
Schodzą jak szmaty, nie? O, i nawet... Aha, bo te smoki na ziemi były, no patrzcie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
O, i widzicie to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Zbindowałem sobie, żeby...
Badania zakończone.
Żeby moi piechurzy... Piechurzy atakowali Arthasa, nie?
Książę światłości.
No i obiłem troszkę Artaska, no.
Na honor. Jak najbardziej.
Śmiesz się ze mną mierzyć? Wy śmiertelnicy! Robicie się coraz zuchwalsi.
Dobra, tego uleczymy. Oni tutaj chyba...
Jakieś niebezpieczeństwo?
Chyba nikt nie potrzebuje heala. Nie, no dobra, ten potrzebuje heala, szybko sobie damy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Ale tak to widzę, że... Aaaa! Prawie. Nie zdążyłem po prostu.
Zanieśmy serce krasnoludom.
Dobra. No i to tyle, nie?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
I teraz już sobie możemy w sumie dobindować tych do jedynki.
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
I lecimy sobie tutaj. I on... Nie wiem w sumie co on nam da, no ale zawsze to jest dodatkowy expik. Więc i tak się przyda. Dobra, to jest tak. No to nam się może przydać, no ta boska tarcza. No nie powiem, że nie, no jak się może, no. Dobra, dobra, dobra.
Załóż więcej farm.
Aha, bo oni mi doszli. Dobra, to teraz spróbujemy tą metodę z altem. Alt, patrzcie, a nie, ej, nie wiem jak się to robiło. Dobra, nieważne.
Przekuję waszą broń, aby raziła żywym ogniem.
Co ty gadasz? Aha, i ten miecz dostaniemy, no. On jest super. Dobra. Pamiętam. Patrzcie. Mamy kulę, znaczy się. Niosący ją bohater otrzymuje premię pięć punktów obrażeń, widzicie? Dobra, to tak może sobie zabijemy to.
Niebezpieczeństwo?
No wypadałoby obronić naszą osadę, bo, to już, bo tu już w sumie dosyć duży atak przyszedł.
Plugawy nędznik.
Dobra. Nie no, leci to jak złe, nie? Patrzcie, patrzcie co ja tutaj robię.
Nic cię już nie uratuje.
Mordor, po prostu mordor.
W imię króla, mojego ojca.
Dobra, mamy już upgrade'y prawie wszystkie zrobione. Jeszcze jeden nam został na defa łuczników, ale to nam się, ten def łuczników nam się raczej nie przyda, więc wydaje mi się, że możemy już po prostu, że możemy już po prostu iść, no,
Jak najbardziej. Mądry plan. Plugawy nędznik. Za mojego ojca, króla.
dowalić klan czarnej skały, nie?
Plugawy nędznik.
Dobra. Mamy to.
Na honor. Mądry plan.
Mamy to zrobione i lecimy.
Oczywiście.
Tutaj nie wiem. No możemy na boki chodzić, nie wiem czy jest sens.
Jak najbardziej.
Mi tylko chodziło w sumie o to, żeby tą misję poboczną zrobić, no i ją...
Na honor.
No, to są jakieś gnole, ale tutaj...
Jak najbardziej.
No dobra, to zrobimy, dla expa zrobimy, nie?
Za mojego ojca, króla.
No ale...
To nie jest wymagane, o tak powiem.
Na honor.
No i jakieś itemek, co to? Mikstura leczenia, super. Może się przydać w przyszłych misjach.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Może się nam to przydać, dobra. No i cyk, mamy obóz zrobiony.
Na honor.
Tutaj nic więcej nie
Badania zakończone.
Oczywiście.
było. Badania już nam się też zrobiły, więc bardzo dobrze. Troszeczkę źle mam mikrofon, kurde. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać.
Jak najbardziej.
Dobra, i teraz sobie lecimy, nie?
Nic cię już nie uratuje.
Schodzą jak szmaty torki. Patrzcie, jak arthas teraz bije. Przecież sam arthas by ich tam pozamiatał teraz, nie?
Plugawy nędzniak.
Z tą misją dodatkową. A więc nie ma się o co martwić ogólnie.
Początek. Mądry plan.
Dobra, i tutaj też cyk.
W imię króla, mojego ojca.
Oblegają nasze miasto.
Walniemy sobie. No, schodzi bardzo ładnie.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Dobra, tego, dobicie.
W imię króla, mojego ojca.
W, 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 W.
Jak najbardziej.
Chciałbym tego wyleczyć.
Oczywiście.
I dobra. No i super.
Mądry plan.
Oblegają nasze miasto.
Tak, i on się tu teraz rozmnoży chyba.
Nic cię już nie uratuje.
A myślałem, że cutscenka będzie.
Nasze
No ale
W imię
oddziały.
to był ten chyba, tak?
króla, mojego ojca.
Nie, nie, nie. Nie wiem, który to jest. Który bije damage? Nie wiem.
Za Lordaeron.
Dobra, bijcie wszystkich po prostu, ej. No, to był ten jednak.
Nadchodzi sprawiedliwość.
No i tyle. I misja zrobiona, nie? Proste. Bardzo proste.
Dobrze się spisałeś, chłopcze. To było piękne zwycięstwo.
Dziękuję.
Sam nie wiem, Uterze. Orkowie składali w ofierze ludzi z miasteczka. Myślę, że próbowali wzywać demony.
Wiem. Nie trać nadziei. Orkowie hołdują zamierającym tradycjom. Ich demony pokonaliśmy już dawno temu. Wracajmy do domu. To był ciężki dzień.
A był, był bardzo ciężki. Super, mamy kolejną misję zrobioną, więc klikamy zakończenie kampanii. Proszę bardzo, no. Ej, nie byliśmy pierwsi, czemu? Aha, bo oni mieli bohatera na max levelu, dobra. No ale misja zrobiona i co? Widzimy się chyba i... Czy robimy teraz przerywnik, czy nie? Nie, nie robimy przerywniku. Zrobimy go dopiero w następnym odcinku. Rozdział drugi za nami i widzimy się w, na spotkaniu z Jainą już jutro, więc jeśli wam się spodobał, to skomentujcie, zasubskrybujcie, zlajkujcie, wiecie co robić, na razie i cześć!